Cut! Change lenses, please.
Well, about four or five years ago, they, they approached me, Dean and uh, Aaron, and uh, but it was just in a process of getting off the ground, but not getting off the <laughs> ground.
Dean i Aaron skontaktowali się ze mną jakieś cztery pięć lat temu, kiedy losy filmu jeszcze nie były pewne.
I think he responded to this uh, original storyline, but also to the opportunity.
Myślę, że Robertowi spodobała się ta historia i rola, która mu przypadła.
I'm not sure that actors of his age, uh, you know, these roles aren't aren't just hanging off trees.
Dla aktora w jego wieku to prawdziwa gratka.
And, and uh, he was in early on, and uh, you know, he hung with us through the, the thick and the thin, and it was thin for, you know, for eight years, and, and knocked on doors and, you know, dealt with snake oil salesmen.
Związał się z projektem od samego początku i był z nami na dobre i na złe. Choć źle było aż przez osiem lat, kiedy próbowaliśmy znaleźć fundusze.
They came back to my farm, both Aaron and Charlie, they talked about two, two and a half years ago.
Jakieś dwa i pół roku temu Charlie i Aaron przyjechali do mnie. Wtedy powiedziałem im, że chcę zagrać w tym filmie.
And, uh, you know, I said I'd like to do it. It's a wonderful, unique script, character.
Bardzo podoba mi się scenariusz i postać.
Then I never heard from them. They called me back like in November, December, we were ready to go.
Później przestali się odzywać, aż w końcu zadzwonili, że są gotowi.
I said, hey, I'd like to do it. <laughs> I got other things I'm working on.
Ale z kolei ja byłem uwiązany w inne projekty.
But then, you know, I said, wait, wait a minute, this is pretty interesting. If they really mean it, then I, I think, even though it's a low-budget film, I think this is a very important part and film to do in my career.
Jednak doszedłem do wniosku, że skoro im tak bardzo zależy, może warto zagrać w tym filmie. To może być bardzo ważna dla mnie rola.
What if we had the party at your place? You know, people will want to see the land they're getting.
Uh, don't know.
Well, it's something to think about.
Well, don't, don't know.
We could...
Don't know that I'm doing it.
What?
I read the script, and the script is just, it was a drag because it was really good.
Przeczytałem scenariusz i strasznie się zmęczyłem.
I really don't like to work.
Był świetny, ale ja przecież tak bardzo nie lubię pracować.
I really don't like to work. So there it was, there's the script that's really good.
Później dostałem poprzedni film reżysera.
They said, oh yeah, the director was sending out the, you know, D V D of this film he made.
Przez kilka tygodni bardzo starałem się go nie obejrzeć.
So I resisted watching it for you know, a couple of weeks anyway.
Jednak w końcu się przemogłem i oczywiście okazał się naprawdę dobry.
Finally, I watched it, and uh, it was really good. It actually won an Academy Award for Best Short Film.
Wygrał nawet Oscara za najlepszy film krótkometrażowy. Wtedy pomyślałem, że pewnie będę musiał zagrać w tym nowym filmie.
I just thought, well, this is very disappointing, but I probably have to do it.
I znów tyle pracy.
It was kind of funny 'cause I got the script about ten days before we actually, uh, needed to be here.
Dostałem scenariusz na dziesięć dni przed rozpoczęciem zdjęć. Mój agent zadzwonił, mówiąc, że jest taki film, w którym grają Robert Duvall i Bill Murray.
And, uh, uh, my agent called me and he said, uh, he said, I got the script, uh, if you wanna look at it. Robert Duvall and Bill Murray's in it.
I czy jestem zainteresowany.
So he just told me, he said, you gotta look at it quick 'cause they wanna answer tomorrow.
Jest tylko jedno ale. Bardzo im się spieszy i potrzebują odpowiedzi do jutra.
I, I, I reckon it took them a while for 'em to kinda really, uh, find or, or figure out who they wanted for Buddy.
Zdaje się, że chwilę zajęło im zdecydowanie, kogo potrzebują do roli Buddy'ego.
So, uh, and I, I guess they auditioned, you know, a lot of people.
Przeczytałem scenariusz wieczorem i od razu wiedziałem, że chcę w nim zagrać.
Uh, they sent it to me and I read it that night, overnight, and just, you know, the next day I told him, I said, no question.
Well, this was kind of an extension of something I began back in two thousand, where I, I had come up as a cinematographer and for many years enjoying helping directors make their movies.
Pomysł na film pojawił się dziesięć lat temu. Wcześniej pracowałem jako operator z wieloma reżyserami i w końcu sam zdecydowałem się opowiedzieć jakąś historię.
And, um, I, some, I, I caught the bug. I, I wanted to tell my own stories in my own way.
Wybrałem krótki metraż, który ostatecznie pochłonął większość, jeśli nie wszystkie moje oszczędności.
Um, and, uh, I decided to make a short film, and it basically took, um, a great deal of my money, if not all of it.
I, I had, you know, I didn't own a house, I didn't have a family, and I said, okay, this is my last shot at sort of shifting my life and career in the direction I want to go.
Czułem, że to jest ostatni moment na zmianę kariery. Musiałem udowodnić wszystkim, że potrafię robić filmy, zanim zaufają mi przy swoich projektach.
So I put uh, all this money into this short film, knowing that the industry needed to see that I could do it before they let me do it.
Powstał film zatytułowany Two Soldiers, który zdobył uznanie i pozwolił mi wybić się w środowisku.
And I made the short film. It was called Two Soldiers, and it got some recognition and allowed me the opportunity to get an agent and to then go to the level where you begin taking your shot at the big leagues.
He has been working on this project for so many years.
Aaron pracował nad tym filmem od bardzo dawna.
I admire that so much. And he has stayed with this.
Ogromnie go za to podziwiam.
And I said, Aaron, I'm finally old enough to play the part.
W międzyczasie postarzałam się na tyle, żeby zagrać rolę, którą mi zaproponował.
When you first came to me, I wasn't old enough, but years and years have gone by, and he stayed with it until they got the script right, they got the cast that he wanted.
Wraz z Deanem Zanuckiem wykazali się ogromną cierpliwością. Dopracowali scenariusz, dograli obsadę.
And the same thing with Dean Zanuck.
To ludzie, z którymi masz ochotę pracować.
Those are the kind of people that you want to work with, people who really invest time and their entire being, his heart and soul into this project.
To ludzie, którzy poświęcają dla filmu całych siebie.